Monika Wróbel-Wnuk, witam w kolejnym serwisie FLESZ Radomsko24.pl. Zaczynamy od powrotu uczniów do szkół. W środę ponownie po wakacyjnej przerwie zasiedli w szkolnych ławach. Czy na długo, to pokażą najbliższe tygodnie.
Tysiące młodych osób w powiecie radomszczańskim oficjalnie pożegnało wakacje i tym samym powitało nowy rok szkolny. Część z nich po długim czasie ponownie spotkała się ze swoimi przyjaciółmi. Jak mówią, to największy pozytyw powrotu do szkoły.
Bardzo się cieszę, przynajmniej się spotkam ze znajomymi. Przynajmniej mam jakiś kontakt z innymi ludźmi, a tak to w domu siedziałem przed komputerem, nie miałem się... Jedynie przez jakieś komunikatory się z kimś odzywałem.
Ja się cieszę z powrotu do szkoły w trybie stacjonarnym. Nie widziałem się z kolegami przez dłuższy okres czasu. Komunikator to nie jest najlepsza droga do kontaktowania się z innymi osobami, jednak takie widzenie się na żywo jest lepsze. Za to jeśli chodzi o powrót do szkoły, no to cieszę się z tego względu, bo nauka zdalna mi przynajmniej nie pasuje. Wolę się uczyć w szkole, bo wtedy poznaję więcej wiedzy po prostu.
Nie tylko uczniowie, ale i ich rodzice oraz nauczyciele i dyrektorzy szkół zgodnie podkreślali, że najważniejszym aspektem rozpoczętego roku szkolnego jest kontynuowanie go w trybie stacjonarnym.
Żeby jak najdłużej <laughs> byli w tej szkole, bo jednak nauka stacjonarna jest o wiele lepsza niż ta zdalna.
Trudno powiedzieć, jaki to będzie rok szkolny. Z nadzieją właśnie wchodzimy w ten nowy rok szkolny. Przede wszystkim dlatego, że odbywały się tutaj na początku już roku szczepienia nauczycieli i mamy nadzieję, że tutaj do tej akcji włączą się też rodzice. Nie nalegamy tutaj w żaden sposób na to, żeby każde dziecko się zaszczepiło, ale mamy nadzieję, że szczepienia sprawią, że będziemy mogli prowadzić zajęcia przez cały rok szkolny.
Wyzwania w zasadzie są podobne jak co roku. Może są trochę bardziej rozbudowane ze względu na obostrzenia covidowe, tak? Więc tutaj to dochodzą nam jeszcze dodatkowo obostrzenia związane z istniejącym wirusem czy z pandemią. Liczymy na to, że rok szkolny będzie odbywał się bez zakłóceń. No natomiast patrząc na to, co się dzieje, możemy się spodziewać również zmian w trybie nauczania. Na razie ruszyliśmy stacjonarnie. Chciałbym, żeby to było jak najdłużej, tak? Dlatego, że nauka stacjonarna zupełnie ma inne zalety, charakteryzuje się zupełnie innymi cechami niż nauka zdalna. Nauka zdalna wymaga od każdego ucznia dużo takiego zaparcia, tak? Obowiązkowości. Natomiast no, nie ukrywajmy, człowiek jest z natury istotą leniwą, tak? No tak to jest skonstruowany człowiek, więc jeżeli tylko można, no to raczej unika jakichś prac lub obowiązków. I to jest to nieszczęście nauczania zdalnego, tak? Że Niestety nie wszyscy podołali nauczaniu zdalnemu, dlatego kilku osobom nie udało się przejść do następnej klasy.
Każda ze szkół ma opracowany regulamin sanitarny zgodnie z zaleceniami, jakie wysłało MEN. Wszędzie obowiązuje dystans, dezynfekcja i częste mycie rąk, wietrzenie sal lekcyjnych.
1 września to też jedna z najważniejszych dat historii, rozpoczęcie II wojny światowej. 1 września 1939 roku wojska niemieckie bez wypowiedzenia wojny zaatakowały terytorium Rzeczypospolitej. Tę datę uczczono także w Radomsku.
Mogłoby się wydawać, że to już bardzo długi okres upłynął od tego wydarzenia, a jednak te wspomnienia są wciąż żywe i bardzo ważne, żeby zostały jak najdłużej żywe, żeby nigdy więcej nasz naród nie spotkała taka tragedia.
Ta data jest bardzo istotna, ponieważ II wojna światowa była wojną bardzo totalitarną, gdzie kilkadziesiąt milionów osób poniosło śmierć. Wojną, która potworzyła najeźdźca hitlerowski, niemiecki, potworzył bardzo dużo obozów śmierci i to żniwo śmierci było przeokropne. Myśmy przez wiele lat jako Polska musieli się zmagać z najeźdźcą hitlerowskim, najeźdźcą niemieckim. Polska dawała ogromny odpór, zwłaszcza poprzez polskie państwo podziemne, które powstało i było jedną z najlepiej zorganizowanych, jak nie najlepiej zorganizowanych instytucji podziemnego państwa polskiego ze swoją armią, ze swoim prezydentem, ze swoim rządem. Wszystko to oczywiście było na uchodźstwie. I bardzo dzielni i bohaterscy Polacy. My nie poddaliśmy się, choć okupant był tu przez wiele lat.
Pamiętamy o tych wszystkich osobach, które już od początków II wojny światowej włączyły się w obronę, włączyły się w konspirację, ale też o tych osobach, które właśnie zginęły w pierwszych dniach bombardowania. Na starym cmentarzu mamy tablicę, gdzie te osoby są wymienione z imienia i nazwiska, które już poniosły ofiarę w pierwszych dniach wojny.
Radomszczański TBS ma plany budowy bloków komunalnych w rejonie ulicy Pana Tadeusza. Mieszkańcy nie chcą ich mieć po sąsiedzku. Czego obawiają się, o tym w materiale.
O tym, że radomszczański TBS ma plany budowy bloków komunalnych w rejonie ulicy Pana Tadeusza, mieszkańcy dowiedzieli się z naszego artykułu opublikowanego w lipcu tego roku. Taką informacją się zaniepokoili. Nie chcą, by tego typu inwestycja powstała naprzeciwko ich domów. Zebrali podpisy przeciw budowaniu bloków na ich osiedlu.
Jest to bardzo bliska odległość, bo dzieli nas tylko ulica od bloków, więc nie ma możliwości nie zaglądania sobie do okien jeden drugiemu. A myślę, że wszyscy, co mają domy tutaj, na tej ulicy i okna, nie życzyliby sobie tego. Więc może byśmy poprosili o jakąś rozmowę Nie wiem, z władzami miasta, żeby z nami rozmawiali, żeby z nami uzgodnili pewne sprawy, bo my się dowiadujemy z mediów dopiero, że takie inwestycje mają tutaj być.
Jeden podstawowy argument jest taki, że bardzo bym prosił, aby władze miasta Radomska dotrzymały złożonej na piśmie obietnicy. W czasach, kiedy żeśmy się starali o budowę tych domów i budowaliśmy, miasto przyrzekło na piśmie, że jest to osiedle domów jednorodzinnych, niskiej zabudowy i że z tego wynika zatem, że żadne wysokie budynki i obiekty nie powstaną. Dlatego też prosimy tylko o jedno, o dotrzymanie obietnicy i przestrzeganie zasad, które wcześniej miasto samo przyjęło i samo nam narzuciło.
Niedawno nabyłem tutaj działkę na ulicy Pana Tadeusza. Miasto zapewniało mnie, że jest to osiedle domów jednorodzinnych, a teraz dowiaduję się o widmie budowy tutaj bloków. Mówię temu stanowcze nie, nie zgadzam się z tym. Gdybym wcześniej wiedział o takiej sytuacji, nigdy nie nabyłbym w tym miejscu działki.
Budowanie tutaj bloków, które będą bardzo wysokie, zwiększy natężenie ruchu, zwiększy poziom hałasu, zniknie pas zieleni, który nas odgradza od torów. Jest również możliwość podzielenia tego terenu na działki pod zabudowę jednorodzinną i są chętni, żeby takie działki nabyć.
Przy ulicy Pana Tadeusza TBS planuje wybudować 3 budynki mieszkalne wielorodzinne, 3 lub 4-kondygnacyjne z przeznaczeniem na mieszkania komunalne dla osób o niskich dochodach, których nie stać na kupienie własnego mieszkania czy zaciągnięcie na ten cel kredytu.
Wydaje mi się, że te obawy są przedwczesne. No, zgodnie z studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego teren ten, o którym mówimy, jest przeznaczony na budownictwo mieszkaniowe i w tym kierunku tutaj chcemy, żeby tamto budownictwo mieszkaniowe powstało.
W orzecznictwie sądowo-administracyjnym dopuszcza się możliwość tak pewnego rodzaju kontynuacji zabudowy jednorodzinnej właśnie zabudową mieszkaniową wielorodzinną. Czyli mogą się pojawić bloki w okolicach właśnie domów jednorodzinnych. Taki przykład mamy w Radomsku, chociażby na osiedlu przy ulicy Sadowej czy przy ulicy Stara Droga.
O dopuszczalności lokalizacji w danym terenie inwestycji nie może przesądzać zgoda okolicznych mieszkańców bądź jej brak. Decydują o tym bowiem wyłącznie obowiązujące przepisy, wyjaśniali w Urzędzie Miasta.
I ponownie ulica Pana Tadeusza. Nawet nie trzeba pytać mieszkańców, czy stan drogi prowadzącej do ich domów ich zadowala. Niestety ulica jest w fatalnym stanie, to jedna z najgorszych nawierzchni w mieście. Kiedy to się zmieni?
Stan ulicy Pana Tadeusza w Radomsku wygląda tak, jakby od czasu napisania przez Adama Mickiewicza Epopei Narodowej nie przeszła większego remontu, a z pewnością tytułowy bohater poematu nie chciałby taką drogą wracać do Soplicowa. Jednak codziennie tędy jeździć muszą mieszkańcy tej ulicy. Jeżdżą i narzekają, bo jest na co. Poruszać trzeba się slalomem, a gdy pada, można nieźle naciąć się wjeżdżając w kałużę.
Czy to się zmieni? Pytamy w Urzędzie Miasta.
Ulica Pana Tadeusza jest planowana do wykonania nakładki asfaltowej, natomiast Urząd Miasta Radomska złożył wniosek do projektu Polski Ład na kwotę blisko 32 milionów złotych, który zakłada wykonanie całkowitej przebudowy ulic zarówno na osiedlu Adama Mickiewicza, jak i w dzielnicy Kowalowiec. I ten projekt na osiedlu Adama Mickiewicza zakłada całkowitą przebudowę ulic Szarych Szeregów, Gerwazego, Protazego, Wojskiego, także Pana Tadeusza, aż do ulicy Piłsudskiego. I tam ten projekt zakłada kwotę 12,5 miliona złotych. Także wszystko zależy od tego, czy wniosek przejdzie. Możemy planować taką informację we wrześniu. Wtedy dowiemy się, czy miasto uzyskało dofinansowanie, czy też nie.
Jeśli miasto nie otrzyma oczekiwanego dofinansowania, zapowiada, że mimo to jak najszybciej wykona remont nakładki.
Kochał piłkę od dziecka, miłość tę przekazał mu tata. Na mecze RKS Radomsko chodził odkąd pamięta. Kamil Rutkowski, pracownik Muzeum Regionalnego w Radomsku, wydał książkę dotyczącą historii piłki nożnej w mieście od lat 40. do końca 70.
Książka pod tytułem Pomiędzy Stalą a Czarnymi Radomsko. Historia piłki nożnej w Radomsku 1945-1979 opowiada o historii radomszczańskiej piłki tuż po II wojnie światowej. Nie istniał wtedy jeszcze RKS Radomsko, a prym wiodły dwa kluby powiązane z istniejącymi w Radomsku zakładami przemysłowymi Czarni i Stal.
Jeśli chodzi o te czasy minione, tak, czasy Polski Ludowej, to jest ona bardzo bogata i ciekawa. Piłka nożna wręcz była taką instytucją, kluby były instytucjami, wokół gromadziły się całe rzesze ludzi różnego wykształcenia, od osób na stanowiskach, prawda, fizycznych, poprzez umysłowe, rodziny, żony, dzieci, dzieciaki, synowie chodzili do juniorów, prawda, grali w tych klubach młodzieżowych, później stawali się zawodnikami tych drużyn, podejmowali pracę na Famegu, na metalurgii. To była jedna taka wielka społeczność rzesza, prawda, chociaż dzieląca się na dwie grupy, bo byli Czarni i Stal Radomsko, więc ta rywalizacja była aż do 1979 roku.
A jak długo książka powstawała?
Ponad 2 lata. Tak wydaje mi się, że nabrała rozpędu pod koniec 2018 roku. Wtedy zacząłem coraz więcej kontaktów nawiązywać, coraz więcej czasu poświęcać tej książeczce, a później, kiedy nastała epidemia, prawda, i to muzeum zostało zamknięte, miałem tego czasu więcej i to nabrało rozpędu, bo niekiedy siedziałem, prawda, cały dzień, szperałem. Dla mnie to była taka zabawa, to była taka pasja, więc czasami jeżeli po prostu wpadłem w taki że tak powiem, amok, no to potrafiłem siedzieć cały dzień i przeglądać kolejne tytuły.
W niedzielę 12 września 2021 roku odbędą się obchody 77. rocznicy bitwy pod Ewiną. Uroczystość organizuje m.in. Nowa Lewica.
Partyzanci mieli zostać zniszczeni, wzięci w kocioł i mieli już nie powstać z żywych. Jednak tak się nie stało, udało się wyjść z okrążenia trzeciej brygadzie i kontynuować walkę aż do końca wojny. W tym roku Rada Powiatowa i nie tylko, bo komitet organizacyjny liczy wiele osób prywatnych, wiele organizacji, postanowiła zorganizować obchody, tak jak zawsze zresztą, 12 września, czyli w drugą niedzielę, o godzinie 10 w miejscowości Ewina pod pomnikiem. Tradycyjnie rozpoczynamy polową mszą świętą, później będą uroczystości pod pomnikiem, gdzie będą odczytywane przemówienia okolicznościowe, będą składane kwiaty, wieńce oraz będą też odznaczane osoby, które szczególnie zasłużyły się w kultywowaniu pamięci walk oręża polskiego.
We Fleszu czas na informacje sportowe.
Za nami Radmagedon 2021 w zorganizowanym przez MOSiR w dzielnicy Wymysłówek w Radomsku biegu wzięło udział około 60 zawodników, m.in. z Radomska, Kleszczowa, Częstochowy, Warszawy, Wrocławia oraz Turowa. Do pokonania mieli liczącą 8 km trasę, oczywiście ekstremalną, składającą się z około 30 przeszkód. W meczu piątej kolejki czwartej ligi RKS Radomsko przegrał na własnym stadionie z Omegą Kleszczów 1-2. Od początku spotkania to zespół z Kleszczowa był drużyną, która narzuciła swój styl gry. Kilka akcji przyjezdnych mogło się zakończyć bramką już w pierwszej połowie. Swoją przewagę goście udokumentowali w drugiej części po rzucie karnym wykonanym przez Adriana Ociepę w 56 minucie. RKS odpowiedział strzałem Marcina Pękały w 73 minucie. Bramkę na wagę 3 punktów dla Omegi zdobył na chwilę przed końcem gry Tomasz Bąkowicz. W tabeli RKS Radomsko jest na 14. miejscu i w dorobku ma 5 punktów. Prowadzi Warta Sieradz, która wygrała wszystkie mecze. W następnej kolejce RKS zagra na wyjeździe ze Skalnikiem Sulejów, a na ławce trenerskiej po raz pierwszy zasiądzie nowy trener żółto-niebieskich Paweł Ściebura. W weekend 4 i 5 września rozgrywki wznowi Radomszczańska Liga Szóstek Piłkarskich. Mecze rundy rewanżowej potrwają do końca października. W ósmej kolejce spotkań zagrają ze sobą Huragan Wiśniówka z OSTR Bugaj, Goldcar z Żubrami, Słowianie Zorza z GBD Architekturą i Szansa z Online Team. Mecze rozgrywane będą na boisku Orlik przy ulicy Rolnej w Radomsku.
Dziękuję Państwu za spotkanie. Zapraszam już za tydzień. Oglądajcie nas na YouTubie, czytajcie portal i odwiedzajcie media społecznościowe. Codziennie nowe informacje z miasta, powiatu i regionu.